Przemysław Odrobny, bramkarz hokejowej reprezentacji Polski. Za nami legendarne miejsce, jeśli chodzi o polski sport. To tu miały miejsce największe wiktorie polskich reprezentacji. Przemku, miałeś okazję grać tutaj, na tej hali?
Z tego co pamiętam, nie miałem okazji jeszcze nigdy grać na Spodku. Yy, graliśmy mecze ligowe na satelicie, bo tak się śmiejemy, że, że małe nazwisko, małe lodowisko nosi taką nazwę. Yy, były to mecze ligowe Polskiej Ligi Hokeja, ale żadnych turniej międzynarodowych yy, nie miałem okazji grać ani na małym, ani na dużym lodowisku tutaj.
Mistrzostwa Świata już w kwietniu. Czy twoje myśli krążą już wokół nich?
Myślę, że jeszcze nie, jeszcze jest kupę czasu. Oczywiście, jeżeli jesteśmy na zgrupowaniu kadry, tak jak ma to miejsce teraz i gramy mecze w Janowie, to oczywiście skupiamy się na tym i przygotowujemy się właśnie pod te Mistrzostwa Świata kwietniowe, ale wracamy do swoich klubów, ciężko pracujemy i, i myślimy w danym momencie o lidze, tak? Nie ma co za szybko myśleć o mistrzostwach i, i brać sobie czegoś na głowę. Spokojnie przyjdzie czas, będziemy mieli okres przygotowawczy miesięczny, jak zawsze to bywa przed Mistrzostwami Świata i wtedy będziemy się na tym skupiali i robili wszystko, żeby najlepsza forma przyszła w najlepszym momencie.
W Krakowie byliście o krok od awansu do elity. Jak będzie tutaj w Katowicach? Jak oceniasz stawkę i rywali?
Faktycznie w Krakowie zabrakło nam niewiele. W ostatnim meczu przegraliśmy z Węgrami dwa jeden. Myślę, że tutaj to my będziemy się cieszyli z tego awansu, z takimi założeniami i z takim celem na pewno tutaj przyjedziemy i będziemy się tak przygotowywać w taki sposób, żeby w tym właśnie ostatnim meczu, albo może i wcześniej, <laughs> cieszyć się z tego upragnionego awansu do elity.
Przemku, w tym roku postawiłeś na Francję. Czy to był dobry krok?
No na razie jestem niecałe trzy miesiące we Francji i do tej pory jestem bardzo zadowolony z tego, że podjąłem taką decyzję i zrobiłem taki krok. Nie ma co ukrywać, że Francja gra w elicie jako kadra narodowa, więc ich liga jest też troszeczkę lepsza od naszej, jest to szybszy hokej. Tak jak już kilka osób mnie się pytało właśnie o porównanie tego poziomu, no to tak jak mówię, wydaje mi się, że jest to szybszy hokej, jest więcej podań, są te podania szybsze. Może strzały u nas w naszej reprezentacji czy w naszej lidze są mocniejsze, ale tam są dokładniejsze, więc jest kilka różnic, ale cieszę się, że wybrałem właśnie ten kierunek i że mogę się rozwijać i, i myślę, że to zaprocentuje w nadchodzących Mistrzostwach Świata.
Ale masz sporo pracy w bramce. Na razie twoja drużyna jest w tej dolnej części tabeli.
No niestety, jesteśmy w dolnej części tabeli, na przedostatnim miejscu w tej chwili. Co prawda w Lidze Magnus graliśmy tylko do tej pory siedem spotkań, bo mamy jeszcze też mecze pucharowe, Puchar Ligi i Puchar Francji, gdzie rozegraliśmy w pierwszym siedem meczy, w drugim dwa, do tego mecze sparingowe, także do tej pory rozegrałem dwadzieścia cztery mecze we Francji, także troszeczkę tego było. No i faktycznie no, średnia strzałów jest to około czterdzieści strzałów na mecz przynajmniej, w ostatnim meczu było to pięćdziesiąt. No ale myślę, się, że, że dla mnie jako dla bramkarza, który pierwszy raz wyjechał z Polski do innej ligi, myślę, że jest to możliwość pokazania się i zaprezentowania umiejętności.
Przemku, prezydent miasta Katowice powiedział ostatnio, że w kwietniu Spodek odleci. Czy to będą mistrzostwa dla Polski?
No oczywiście, no skoro powiedział, że odleci, to na pewno odleci z nami, tak, do tej elity. No miejmy nadzieję, no wszyscy na to liczymy. I tak jak właściwie rok temu już czuliśmy ten przedsmak tego awansu, można tak to nazwać, do końca meczu z Węgrami było gdzieś tam pięć dziesięć minut, wynik był jeden jeden i, i wszyscy właściwie już byli myślami w, w tej elicie. No, mam nadzieję, że to była jakaś lekcja i, i w, w przyszłorocznych Mistrzostwach Świata będziemy skoncentrowani do ostatniej minuty i to my odlecimy do tej elity.
Odlećmy zatem wszyscy w kwietniu. Dzięki za rozmowę. Przemysław Odrobny.
Dziękuję.